Nareszcie wakacje. Człowiek wyjedzie sobie nad morze i odpocznie od tego miejskiego zgiełku.
Was one of the greatest innovators. The, the note went right.
Wiadomo, jak wakacje, to trzeba się opalić, co by się nie działo.
Is a whole yard full of pans. Bandulu.
Jak trzeba, to się wstaje o szóstej rano, żeby zrobić rezerwację na plaży. No wiadomo, żeby nie leżeć później jeden na drugim.
Bandulu.
Kolejna ważna sprawa to odpowiedni ubiór. Wiadomo, skarpeta w sandale to podstawa. Oraz narodowy znak rozpoznawczy, czyli reklamówka z Biedronki. Dzięki temu, gdzie byś nie pojechał, zawsze rozpoznasz rodaka. Co prawda połowa wakacji już za nami, ale jeszcze nie jest za późno, żeby opalić sobie na przykład flagę Polski albo maseczkę na nos i usta.
The note went right.
Wy siedzicie w domach, a Janusz z Grażynką zdobywają szczyty. Także jeśli znudziły ci się już wakacje w domu, pakuj się w swojego Passata, a najlepiej weź jeszcze zapasowego i jedź na wakacje.
Bandulu.
I pamiętaj, diesel musi dymić. Jak już dojedziesz na wymarzone wakacje, to szybko rozpalaj grilla, ale najlepiej nie ryzykuj jak ten gość. No ale przecież elektryka prąd nie tyka. No chyba że masz all inclusive, to korzystaj.
The, the note went right.
Tylko żebyś nie przesadził na tym all inclusive.
Bandulu.
No chyba że masz pakiet bez wyżywienia, to kombinuj.
Is a whole yard full of pans. Was one of the greatest innovators. The, the note went Right. Is a whole yard full of pants. Bad do you?
Jeszcze tylko kilka pamiątkowych zdjęć.
Bad do you?
Bierzesz z hotelu to, co ci się należy. No i po wakacjach.
The, the no to and right.